Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery, a dziś zapraszam Was na Airsoftowe Lifehacki edycję taktyczną. Dziś pomówimy o rzeczach, które na pierwszy rzut oka wydają się oczywiste, ale z którymi zauważyłem, że nowi gracze często mają problemy. Zatem, nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznijmy od umiejętności, którą moim zdaniem jest wręcz niezbędna, a jest to strzelanie z niedominującej ręki. Jestem praworęczny, ale często możecie zobaczyć na materiałach, że strzelam też z lewej. Umiejętność ta przydaje się przede wszystkim, kiedy chcemy się wychylić za osłony od naszej słabszej strony, czyli w moim przypadku lewej. Jeśli chciałbym prowadzić ogień z lewej strony, trzymając karabin w prawej ręce, to muszę się wystawić praktycznie cały, przez co jestem łatwym celem. Zmieniając rękę na lewą, mogę wystawić się minimalnie, przez co jestem znacznie trudniejszy do trafienia. Szczerze polecam trenować strzelanie ze słabszej strony, na początku bywa ciężko, ale po jakimś czasie stanie się to waszą drugą naturą. Jeśli nie biegacie z high-capem, to na pewno w którymś momencie skończy wam się amunicja i będziecie musieli przeładować. Technik szybkiego przeładowania jest wiele, a jedną z nich jest zmiana magazynka na literę L. Ja osobiście lubię ją wykonywać jakby odwrotnie, a działa to mniej więcej tak. Podnosimy replikę do obszaru roboczego, dzięki czemu będzie nam łatwiej zmienić magazynek. Podejmujemy nowego maga w ten sposób. Przykładamy pełen magazynek do pustego i chwytamy je razem. Pozostało wyciągnąć stary magazynek i płynnym ruchem wsadzić nowy. Po wszystkim pozostało tylko wrzucić stary magazynek do torby zrzutowej lub z powrotem do ładownicy. Technikę możecie wykonywać tak lub z magazynkiem odwróconym do przodu i obrócić go do siebie. Dla mnie ta wersja jest po prostu wygodniejsza. Podczas trenowania pamiętajcie, aby najpierw zacząć bardzo powoli i z czasem zwiększać prędkość. Inaczej możecie popełniać dużo błędów. Jeśli graliście kiedykolwiek w Call of Duty, to na pewno znacie ten tekst. Zmiana na pistolet jest szybsza niż przeładowanie. Sprawdza się to tak w grach, jak i w prawdziwym życiu. Jak widzimy, zmiana magazynka nawet ukazaną przed chwilą techniką zajmuje więcej czasu niż szybka zmiana na pistolet. Warto o tym pamiętać. Kolejna rzecz, na którą warto zwracać uwagę, to odpowiednia postawa strzelecka. Co prawda w Airsoftie repliki nie posiadają takiego odrzutu jak palne odpowiedniki, ale odpowiednia postawa skróci czas na przycelowanie oraz da wam stabilniejszą pozycję do strzału. Nowi gracze często nie opierają odpowiednio kolby, wystawiają szeroko łokcie, przez co są łatwiejszym celem oraz chwytają za magwell, przez co nie mają dobrej kontroli nad frontem repliki. Zatem składając się do strzału, pamiętajcie, aby trzymać łokcie jak najbliżej ciała, kolbę umieszczać w tak zwanym dołeczku strzeleckim, chwytać pewnie za front, czy to za rączkę, czy za samo łoże, Oraz ostatecznie odpowiednio złożyć się do repliki. Dzięki temu wasza pozycja będzie stabilniejsza oraz będziecie mniejszym celem. Kolejna sprawa co do postawy i byciu celem tyczy się aspektu, jak dużym celem jesteśmy. Dlatego warto pamiętać o trzech pozycjach, które możemy przyjąć. W pozycji stojącej jesteśmy najbardziej mobilni, ale również jesteśmy największym celem. Kucając, nasza sylwetka jest znacznie mniejsza. Mamy stabilniejszą pozycję do prowadzenia ognia, ale nasza mobilność jest nieco gorsza. Leżąc jesteśmy najmniejszym celem. Często możemy pewnie oprzeć replikę, aby długo prowadzić ogień z ukrytej pozycji. Niestety nasza mobilność w tej pozycji jest mocno ograniczona. Im jesteście mniejszym celem, tym ciężej was trafić. Pamiętajcie o tym. Airsoft to nie sztuka jednego aktora, dlatego warto poznać podstawy działania w drużynie. Jedną z takich podstawowych zasad jest utrzymanie odległości w szyku. Idąc jeden za drugim, jesteście łatwym celem dla ognia przeciwnika. Utrzymując kilka metrów odległości, zapewniacie sobie większą szansę na przeżycie. Nawet jeśli pierwsza osoba w kolumnie dostanie, to kolejne mogą podjąć walkę. Jeśli idziecie kupą do przodu, to tak samo wracacie na respa. Przesuwając się do przodu, warto korzystać z tak zwanych żabich skoków. Technika polega na tym, że jeden członek drużyny osłania kolejnego dobiegającego do osłony. Gdy ten się tam znajdzie, to pierwszy może do niego dołączyć i całą procedurę ponawiać aż do dotarcia do celu. Dzięki temu utrzymujemy odległość między sobą, ale również osłaniamy się przy przemieszczaniu. Mówiąc o osłanianiu się, nie można zapomnieć o tak zwanym ogniu zaporowym. Niekiedy, aby przesunąć się do przodu, dobrze jest zmusić przeciwnika, aby się ukrył. W tym przypadku jeden gracz ostrzeliwuje pozycję przeciwnika tak, aby drugi mógł się przemieścić. Technika przydatna jest tak przy ataku, jak i wycofywaniu się. Sam ogień nie musi być celny, ważne, aby przycisnął przeciwnika do ziemi. Jeśli zaś przesuwamy się po cichu, a musimy przekazać ważną informację naszej drużynie, to pomocne mogą być znaki niewerbalne. Dzięki nim możemy szybko i po cichu porozumieć się z naszą drużyną. Samych znaków jest dużo, ale warto znać przynajmniej te kilka. Stać, niebezpieczeństwo. Widzę. Słyszę. Ilość przeciwnika. Kierunek. Oraz wymarsz. Samych znaków, tak jak mówiłem, jest dużo więcej, ale zauważyłem, że te najczęściej się przydają. Na airsoftowym polu walki niespodziewanym przeciwnikiem może stać się wasz własny cień. Na widocznym przykładzie możecie zobaczyć, o co mi chodzi. Atakując, mam słońce za plecami. Mój cień jest widoczny znacznie wcześniej niż ja sam. Przez to Borek może się przygotować i zanim zobaczyłem go, to już byłem na straconej pozycji. Trzymając się za to cienia, mogę podejść Borka niezauważony, więc pamiętajcie, aby zwracać uwagę nie tylko na cień przeciwnika, ale również na swój.
Zdradzić waszą pozycję może również wystawiona poza osłonę replika, błąd, który często widuję na strzelankach. Bardzo często opierając replikę o osłonę mamy stabilniejszą pozycję do strzału, ale też wystawiamy replikę poza nią, przez co łatwiej nas dostrzec. Więc pamiętajcie, aby nie przyklejać się do osłon, a jeśli już opieracie o nią replikę, to tak, aby nie wystawała poza jej obrys. Błąd, który najczęściej widzę, gdy przeciwnicy korzystają z drzwi lub okien. Wiem, że niektóre porady mogą być dla was oczywiste, ale pamiętajcie, że seria jest skierowana głównie do nowych graczy. Ale muszę przyznać, że niektóre z opisywanych błędów widziałem również u starszych stażem. W komentarzach dajcie znać, czy podobał wam się dzisiejszy odcinek i czy chcielibyście kolejne w tej tematyce. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.
Potrzebuję pomocy na lewej stronie, tutaj oczyściłem.